Po wpisaniu w pasek adresu przeglądarki adresu, który podajemy, lub kliknięciu linku poniżej tego wideo otworzy Ci się taka strona. Adres w przeglądarce do wpisania jest http://goo.gl/ihielo. Na tej stronie klikasz żółty przycisk. Otwiera się formularz rejestracji. Wpisujesz wymagane dane. Po wypełnieniu klikasz przycisk Zamawiam i gotowe. Już jesteś naszym partnerem w GVO. Pasek adresu przeglądarki. Wpisz wcześniej podany adres. W tym adresie jest zaszyty nasz link referencyjny. Jeżeli z niego się zarejestrujesz, będziesz naszym partnerem. Kliknij ewentualnie link znajdujący się poniżej tego wideo. Po wejściu na stronę GVO najpierw pokażę Ci jedne z korzyści, jakie uzyskasz, będąc współpracownikiem, partnerem GVO. Po pierwsze, dostajesz za darmo autoresponder, który u konkurencji kosztuje przynajmniej $15 miesięcznie. Otrzymujesz również za darmo pokój konferencyjny kosztujący u innych około $100 oraz hosting wideo, za który będziesz musiał zapłacić $99. Jednym słowem, oszczędzasz co najmniej $247 miesięcznie. Powróćmy do góry strony. Kliknij przycisk, żółty przycisk. Otwiera się pierwsze okno rejestracji do GVO. Wpisz swoje imię i nazwisko. Ja tutaj wpisuję fikcyjny. Podaj swój e-mail. Również wpisuję fikcyjny. Kliknij przycisk, aby przejść do następnego etapu rejestracji. Podaj swoją nazwę użytkownika, której będziesz używał do logowania się do panelu GVO. Podaj hasło.
Podaj ponownie hasło. Język pozostaw polski. Zaznacz, że zgadzasz się na warunki dostępu do konta hostingowego GVO. Kliknij przycisk. Ja w tej chwili podałem błędnie hasło, to znaczy hasło i jego powtórzenie nie były identyczne. Wprowadzam ponownie hasło. Wprowadzam ponownie powtórzenie hasła. Ponownie akceptuję warunki korzystania z dostępu do konta hostingowego GVO. Klikam, aby przejść do następnego etapu rejestracji. Otwiera się karta Informacje kontaktowe. Imię i nazwisko zostało już przepisane. Podaj swoją ulicę zamieszkania, miasto, region, u nas konkretnie województwo, kod pocztowy, kraj, numer telefonu, z tym, że numer kierunkowy poprzedź znakiem plus. Numer kierunkowy na kraj. Przewijamy, przewiń się niżej. W tym polu, w tej zakładce podajesz informację o karcie kredytowej. Tu wpisujesz imię i nazwisko, tak jak masz na karcie kredytowej. Numer karty kredytowej. Zazwyczaj 4 grupy, 4 cyfry. Wybieramy kartę kredytową Visa. Ja akurat wybrałem Visa. Wpisujemy numer karty. Karta kredytowa musi obsługiwać płatności online. Nie musi to być karta kredytowa, może to być zwykła karta bankomatowa, wypukła, która obsługuje płatności online. Kod karty weryfikacyjnej znajdziesz na jej odwrocie, zazwyczaj są to 3 cyfry. Więcej wyjaśnień znajdziesz po kliknięciu przycisku Pomoc. Wpisujemy kod karty kredytowej, podajemy datę ważności, Po podaniu danych karty kredytowej kliknij Zamawiam. Ja w tej chwili nie będę zamawiał, ponieważ dane są fałszywe. Po kliknięciu Zamawiaj otworzy Ci się okno, w którym będziesz miał możliwość skorzystania z upselli, ale pomiń to okno, przewiń się na dół okna, kliknij Nie dziękuję. Zostaniesz przekierowany do swojego panelu partnera GVO.